Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojak, witam w drugim spotkaniu z betą gry Battlefield 2042. Dzisiaj, moi drodzy, zagramy sobie Makajem. Jest to ten specjalista, który ma taką linkę wystrzeliwaną, że dzięki temu może się gdzieś wspiąć na jakiś obiekt, czy po prostu dzięki temu szybciej się przemieścić. Moi drodzy, będę tutaj w tym materiale używał AK. I problem z nim polega na tym, że po każdym odrodzeniu trzeba mu na nowo nakładać dodatki. To jest tak na razie jedyna broń spośród tych, które używają, która w ogóle takie coś posiada, więc nie wiem, czy to jest jakieś niedopatrzenie, czy coś w tym stylu. Dodatkowo czasami pojawia mi się taki problem, że ta broń mi po prostu znika całkowicie, co utrudnia mi to totalnie strzelanie, jest to bardzo, bardzo irytujące. Ale niemniej z pukawki jestem zadowolony, sprawdza się całkiem, całkiem w porządku. Choć przyznam, że ten meczyk, który za chwilę zobaczycie, no nie jest zbyt dobrym meczykiem, zarówno zespołowym naszym, jak i moim indywidualnym, ale mimo wszystko zdecydowałem się wam go wrzucić, no bo w sumie czemu nie? I tak jak wam, moi drodzy, w poprzednim odcinku mówiłem, że jestem, jeśli chodzi o grę, nie mam jakiegoś efektu wow, niemniej gra się bardzo, bardzo przyjemnie. Zobaczę jeszcze, jak to będzie, jak będę z kolegami grał, jak to będzie wszystko fajnie tutaj grało. I zobaczę wtedy jeszcze, jak to będzie wszystko funkcjonowało. Mam nadzieję, że będzie mi się bardzo, bardzo dobrze w to bawić, że w ogóle uda się tutaj taką ekipę zebrać. A póki co, moi drodzy, zapraszam na właściwy materiał. No dobrze, moi drodzy, zobaczmy, co tutaj się będzie działo. Makaja se weźmiemy i weźmy Engineera, bo kurczę, te czołgi jednak tutaj, no, biją. Biją i to jest bardzo niefajna sprawa, że biją. Więc to tutaj dobrze by było sobie wziąć po prostu inżyniera. O, tu już coś się zaczyna dziać. Kurczę, jakieś miewam błędy, że nie widzę broni. I to jest o tyle irytujące, że utrudnia mi celowanie, no bo nie widzę niczego w zasadzie, nie? Chyba tu koleś poległ. Nie wiem za bardzo, gdzie tutaj się udać, żeby to miało sens.
O, dobrze, zadziałało. Tutaj są, nie wiem, gdzie ich się spodziewać w zasadzie.
Foxtrot sector has fallen. US troops in control.
Mają to B. O, i skaczą z tego dachu tu.
We need to secure more sectors before the whole map falls.
No to może tu być, dobrze by było ich. Nie, takie strzelanie to se o dupy można potłuc. Tam na C ewentualnie jeszcze coś mamy. Na F, no dużo tu mamy w zasadzie. O, ja się wpierdzieliłem. <laughs> Nie spodziewałem się ich tu zupełnie. Ja sobie tak myślałem, wiecie, na luzie sobie tu podejdę, a tutaj przypał. Chociaż powinienem się ich spodziewać, bo skoro tu mają ten punkt, no to tu rakietę tracimy, a ja o rakiety będę walczył. Dobra, tu taki magazynek i uchwyt. O, dobra. No właśnie, to jest to. Tu trzeba być bardzo blisko tego, czego chcemy trafić tą linką. O. Kurczę, mają przewagę. Tu w ogóle czołg jest. Dobra. Tył czołgu, bo tam pancerz najsłabszy. Chociaż nie wiem, czy w Battlefieldzie ma zastosowanie jednak. Czy ktoś się tym przejmuje? Dobra, zaraz go chyba rozdupcę, mi się wydaje. Jeszcze jeden pocisk i tak mamy ten pocisk. Ale on już wie, że ja tu jestem, więc kurczę, ciężko tu będzie się wychylić. Dobra, jeszcze jeden pocisk mam. Nie wiem, ile on ma tych. Czy on ma jakieś samo naprawę, czy nie? Gość, weź mnie przepuść. Dobra, zniszczyli go. Potem minę wszedłem, a nie, to było moim celem tutaj.
The enemy is at 50% strength. Our troops have captured Echo sector.
O kurde, wyższa gościa, <laughs> skoczyłem po prostu. Znowu się długo nie spodziewałem, ale respa, znaczy gościu zrespił gościa, więc dobrze by było tu wrócić jeszcze. Mój tata zawsze lubi te wszystkie takie jakieś odpadanie wieżyczek i te inne rzeczy, więc dedykuję mu tą scenę, która się tu wydarzyła przed chwilą. Gdzieś tu byli faceci. A jest facet faktycznie. Dobra, leży. Gdzie tego koleżka jest? Czy go zabili już? Może go zabili już. Mamy jakiś pojazd tutaj. No ja fanem pojazdów raczej nie jestem. W zasadzie czołgi tak najbardziej interesują, bo jeszcze nie miałem okazji ich przetestować. Bo nigdy ich nie ma. A już kurde, miałem przez chwilę, ale nie ten. Bo sobie tutaj oczywiście można pojazdy wezwać, nie trzeba jakby czekać na nie na respie, jak to miało miejsce <clears throat> w poprzednich częściach. To jest facet, czego trafię? Nie, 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 nie.
O, czołg, czołg, czołg. A propos czołgu właśnie. Ja tu męska warka 1 na 1 z typem, a tu się gościu wpierdziela. Chyba tu na asie coś w ogóle dzieje. Trzeba tu podejść by było. Trzeba tu podejść i obadać sytuację, co się tutaj dzieje. No nie mów, że mnie zabije. No zabije mnie, ty. Kurde. Ale jest asyst, dobra. Asysta jakaś tu wleciała. Chyba tu obronione. Tu coś się dzieje. Tu trzeba im pomóc chyba.
We've been routed. Bravo sector is under US control.
Stop the US forces from conquering every sector.
O, snajperzy! Chyba zygzakiem będę. Trzeba biec. Trzeba zygzakiem, bo kurczę, może być niefajnie zaraz. Dobra. O, i asysta. A i to w sumie to by było trochę nie fair, jakby mu zabrał tego killa, bo to tutaj większą robotę wykonał, pokonując tego typa. Czołg mamy. Ale pojechał sobie dalej, nie był tutaj zainteresowany walką w tym punkcie. Nie wiem, czy ja tu pomogę, bo chyba ten punkt na dachu jest tego budynku. O, widzieliście to? <laughs> Jak pionowo leciał ten śmigłowiec? Jakiś wariat chyba.
American troops occupying most of the map.
Jak tam z punktami, no tak słabiutko stoi, bym powiedział. Ja tu patrzę, że niektóre są nieprzejęte w ogóle po prostu. A nie to, że my ich nie mamy. O, ho, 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 ho. Czekamy na windę, dobra. Co tu? Tam się, że to zlew w windzie. To jakiś taki dziwny panel. Nie wiem, gdzie to nas zawiezie.
Bravo sector has been seized by hostiles.
Trzeba granata na dzień dobry nie wrzucić, bo może być niefajnie. To nie ma z tyłu drzwi, nie? Bo zawsze tak było na Battlefieldzie 4 na oblężeniu Szanghaju, że były drzwi z drugiej strony, po prostu człowiek okazało się, że miał gości na plecach. Nie było to troszkę nieprzyjemną sytuacją jednak. Co jest?
Czemu nas to spadłem? Aha, bo tu nie ma, dobra. Dobra, myślałem, że coś tutaj mi zaflankowało znowu, a to po prostu nie było tam barierki. O, tego przejścia nie znałem. Trzeba się uczyć tutaj, bo tu jeśli tego punktu będzie bronić, atakować, to żeby wiedzieć, gdzie się można albo ewentualnie schować, albo gdzie koleś może siedzieć jakiś. Dobra, gdzie by tu spaść sobie?
Hostiles control Foxtrot sector.
Może na to D? Spacja! Dobra, udało się. Bo czasami, kurczę, nie otworzę, jest lipa. I już takiego lądowania wówczas do udanych raczej zaliczyć nie można. Gdzie są? Uuu, czołg tu jest. Strasznie przyjemnie mi się strzela tym inżynierem. Jakoś w tych poprzednich Battlefieldach wcale takiej jakiejś satysfakcji jakoś miałem wrażenie, że mnie też tak bardzo nie jara, a tutaj jest przyjemnie całkiem. Snajperzy. Tu moi są. Oj, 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 tu jakaś operacja blokada chyba. O właśnie, to jest to. Aj, wyrzucę go gnata chociaż? A, bo z wyrzutnią, no to se może gościu z wyrzutnią tu siedzieć. Ej, dużo ich tam jest, a się podobno w tym tunelu to często jakieś walki się toczą. Tylko trzeba to uważać. Was. Dajcie deploy na tym D tu. No kurde. Już strzelają, a nawet człowiek nie pierdnął jeszcze. To trzeba z granatem w łapie, albo faktycznie z wyrzutnią tam pójść po chamsku. Dajcie mnie przodem, a tutaj porządek. No i przeżyli wyrzutnię. No nie, no ja nie mam pytań. Co? Aha. Moja wrzutnia nie zrobiła krzywdy, ale moja nam już, znaczy, ale ich już nam tak. To jest niesprawiedliwość społeczna. Dobra. No to trzeba się deployować, no nie ma innego wyjścia tutaj. Taka podpowiedź, moi drodzy, jak wam patrzycie, że wam nie dają się dodatki, to znaczy, że wam broń zniknie, się zbuguje, więc wtedy lepiej chwilę poczekać z tym dawaniem sobie dodatków. Kurde. Bo nie ma co. Tego tak jak patrzę, że mi się dodają normalnie i to widać, to wtedy jakby znaczy, że wszystko jest ok. Ale jak one się nie dodają, to znaczy, że broń nam przez chwilę będzie niewidoczna, nie? O, na przykład tu będzie niewidoczna, więc o, widzicie? Dałem sobie ten i jest niewidoczna, więc trzeba chwilę poczekać po prostu w takiej sytuacji. Kurde!
Chyba już mnie koleś trochę zirytował teraz, bo kurczę jest tak nieprzyjemnie. Chodźmy to D, bo tutaj jest takie największe w ogóle pole bitwy na tej mapie. Dobra. Niepotrzebnie kurczę strzeliłem, ale to tak niechcący jeszcze z tej liny mi zostało. No kurde, no. Ale kurde. Siedzą tu każdy możliwy typ. Tak chciałem zeskoczyć, bo nie byłem pewien, czy ktoś do mnie już tam nie strzela z dołu. Dobra. O, czołg? Nie, to nie czołg, tylko jakiś samochodzik po prostu. No ale akurat odjechał, no. Nie wiem, czy tu przeskoczyć to będzie miało sens. Będzie miało chyba sens. Panie, czy samochód mnie widział, on chyba może strzelać, czy nie może? O, teraz zadziała już, dobra. Bo jak bez celownika to momentami ciężko. O kurde. No to przeładujemy. No się, ja pierniczę, ty. Ten samochód tu siedzi, tylko nie wiem, co on tutaj... O, tam w ogóle koleś obok niego jest. Za mnie zaszuje pewnie. Jakby tak zrobił na jego miejscu. A nie, bo to jest samochodzik taki jest. Znaczy pies robot. No i frag grenade. Fajnie, że gra była łaskawa mnie powiadomić o tym, że ten granat w ogóle tutaj będzie leciał. To jest błąd. To sobie ten granat w ogóle nie wie, że przy tobie granat jest. Nie, bo nie ma żadnych symboli czy tego typu rzeczy, co jest naprawdę irytujące, bo czasami to rzeczywiście no, nie da się jak uchronić przed tym. Szybko. O. Ja pierdzielę! Co tam na wzgórzu się dzieje? Oj, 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 czołg. Nie zauważyłem go. Znaczy tak słyszałem, że coś tu strzela i myślałem, że to po prostu koleś i przez to, że jestem szybki na linię, to mnie nie trafi. Tu się okazało, że się myliłem bardzo. Dobra, idziemy 10. raz z rzędu w to samo miejsce. Dobra, asysta. O kurde. Dobra.
Tu chyba idą już. Uf, nie, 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 nie. Skąd mnie w ogóle zabili? Pewnie gdzieś stamtąd. No niedobrze. Co, tylko 2 kile mam poważnie w tym meczu? Ja pierdzielę, ale siara trochę. Myślę, że więcej mam. I asysty pewnie jakieś same.
We have captured all Foxtrot sector.
No i no i znowu nie żyje, nie?
The majority of sectors are under our control.
Nie, przepraszam, moi drodzy, a już mnie irytacja, już mnie frustracja ogarnia, nie? Już mnie ogarnia frustracja tutaj. A i w ogóle nie mamy tu punktów, no super. Zobaczymy, może zmienić lokalizację w końcu, bo to faktycznie. Jaki kombat taką w środku lasu jest? No come on. Dobra. Znaczy to nie, znaczy ja nie twierdzę, że nie ma prawa być w walce w lesie, tylko że kurczę. Mamy ten nie zadziała. Kurde, no. Myślałem, że kurde, 90 tylko 2 kile mam, ja pierdzielę. Siara trochę. Myślałem, że więcej mam. No tam kilka asyst było, no tam w kilku strzelaninach to brałem udział, no. Pójdę z gościem, choć boję się, że to się może źle skończyć. Tak jest. No co jest? Czemu nawet wyrzutnia już... Jestem w stanie zabić wyrzutnią w tunelu? No bez jaj. No co jest, kurde. Nie no, kurde. Dobra. Ulecz się, ziomuś. No, w końcu. Ja pierdzielę. A jest asysta jakaś symboliczna. Ach. Wiem, żebym tam nie podejść w sumie. Dobra, zabiłem jeszcze jednego. A wyrzutnie bierzemy. No to chyba trzeba wyrzutnią się wspomagać, bo to nie ma co. W tym tunelu to... A tam mój podszedł już w ogóle, a.
All of Charlie sector is in enemy hands.
Tu ziomu w sumie mądrze zrobił,
We need to secure more sectors before the whole map falls.
że sobie tą linką pomógł, bo... Dobra, dostał. Chyba się muszę chwilę uleczyć. Tu ten gościu z tym działkiem. Miałby w sumie też sens. Ciemno jest w tym tunelu, ja cię pierdykam. No nie, byłem będę naświetlony był po ciemku.
We must change tactics, quickly!
No już trochę lepiej, no troszkę lepiej. Ta walka w tunelu mnie troszkę wyciągnęła do góry. Ja się prawdę spodziewałem, że aż tak słabo stoję. Myślałem, że... Co się stało? Czy mnie zespiło? Pewnie tam albo koleś zginął, albo coś może. Czasami tak się tu w Battlefieldzie dzieje. Fuck. No nie zabiję, nie zabiję. No kurde. Chyba to D2, bo to atakują, kurczę blade. Jest niesympatyczna sytuacja. Ale respa dostałem po prostu.
Delta sector has been seized by hostiles.
No tu na gościu chyba trzeba się zrespa. A, umarł gościu, no dobra. Nie fajna sytuacja. Czołgu widzę, że nie ma. To na tym F, kurde, bo co innego pozostało. Gdzieś tu pięciu typa jest. Co to kurde? A ten robot, o kurde, pies robot. Jakiś czołg by się przydał. Nie, no za dużo ich. A jeszcze samochód zajechał.
American troops occupying most of the map.
No i nawet straciliśmy ten punkt już.
Our forces fully control Foxtrot sector.
Jak już się ma pierdzielić, to się będzie pierdzielić do reszty. Na tym B w ogóle jest sens się respić? Próbujemy tam. Będzie blisko ewentualnie potem na D, żeby pójść.
Our resources are all...
Te śmigłowce to irytują. Są zbyt OP. Moim zdaniem.
No i porażka, no. Kurczę, nie sądziłem, że mi już tak samo idzie. Przyznam, że mi to obniżyło morale jeszcze bardziej, bo kurczę, jednak myślałem, że jakoś tam prosperuje, a tu się okazało, że aż tak kolorowo to nie jest, no. Niemniej, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się to podobało. Mówię, mi się gra dobrze, choć jak już wam mówiłem na początku i to w pierwszym też odcinku, że nie ma jakiegoś takiego efektu, że wow, że super, ale przyjemnie się gra. No i na pewno spędzę trochę czasu z tą grą. A póki co bardzo wam zobaczę też, jak się będę jakby odnajdywał, grając sobie jeszcze z kolegami, z ekipą, jak to wszystko będzie grało, przepraszam. Więc cóż, moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę oraz za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Wszystkiego dobrego, do następnego materiału, trzymajcie się, cześć!